Nie zgadzamy się na rządowe manipulacje nazywane obowiązkową edukacją seksualną. Proszę Państwa, nie ma czegoś takiego, nie ma czegoś takiego, nie zgadzajcie się na to. To jest tylko manipulacja, to jest kłamstwo, to jest coś, co zaistniało na Zachodzie, owszem, ale my jesteśmy mądrzejsi, my się na to nie zgadzamy. To, co jest obowiązkowe w naszym prawie, to jest dla dyrektora szkoły obowiązkowe przygotować program profilaktyczno-wychowawczy w uzgodnieniu z rodzicami, w uzgodnieniu z ich poglądami i z ich wartościami. I to przypominajcie zawsze, w każdej klasie, w każdej trójce klasowej, na każdej radzie rodziców. To jest obowiązek dla naszego dyrektora szkoły w naszym państwie. A pani minister Nowacka nie może przekraczać swoich kompetencji. Chce to zrobić, tak? Planuje przekroczyć swoje kompetencje i podżega do łamania naszych praw. Ale my się na to nie zgadzamy, wiemy, o co chodzi dokładnie. Mamy wystarczająco dużo przykładów z Zachodu i niestety z Polski również przez organizacje z klucza LGBT, które też wchodzą do naszych szkół. Tam, gdzie są świadomi rodzice, swoje dzieci chronią i nie pozwalają na tą demoralizację, na niszczenie naszych dzieci, bo to jest niszczenie w zarodku, które potem niestety owocuje zniszczonym życiem. I my się na to nie zgadzamy. Jakie podejście do seksualności, takie rodziny, a jakie rodziny, takie społeczeństwo. I to musimy sobie wpisać na flagi.
PJN 13 Studio Telewizyjne.